Co powoduje w Twoim życiu Twój brak poczucia własnej wartości? Twoim życiem zarządzają inni ludzie. Chodzisz ubrana tak, jak oni chcą, bo zależy Ci na tym, żeby Cię chwalili i mówili, jak pięknie wyglądasz. Masz kiepskie stanowisko, ponieważ boisz się ryzykować. Siedzisz często w domu, dlatego że boisz się wyjść, bo co powiedzą inni, jak Ty wyrazisz swoją opinię, więc już lepiej siedzieć w domu. Nie dbasz o zdrowie, no bo po co? To są miejsca publiczne, ktoś Cię będzie oceniał. I tak płynie Ci życie. Jak to zmienić? Mindset. Skup się na swoich mocnych stronach, rozwijaj je i one będą Twoim mocnym kręgosłupem. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi, czyli takimi, którzy wzmacniają Twoje prawdziwe ja. Świętuj swoje sukcesy sama ze sobą, po to, by siebie doceniać, a nie by uzależniać to od innych ludzi. Dbaj o zdrowie, chodź w miejsca publiczne, bo to Ty decydujesz, co jest Twoim zdrowiem i to Ty decydujesz, jak się z tym czujesz. Uzależniaj swoje życie nie od innych, od ich zdania, ale uzależniaj swoje życie od siebie, od tego, co Ty myślisz, co jest w Twoim wnętrzu. I w ten sposób krok po kroku zbudujesz swoje poczucie własnej wartości i to Ty będziesz kierowcą tego autobusu swojego życia, a nie inni. Nie będziesz tylko pasażerem.